Dzień dobry, bobry! W związku z tym, że za kilka dni, dosłownie za parę dni są moje 33 urodziny, postanowiłam, że zrobię sobie jakąś małą przyjemność i idę teraz na pedicure. A gdzie? No oczywiście do Pardon My French, tutaj na Starówce. Zaparkowany samochód, także chodźcie ze mną. Jestem już w domu i powiem wam tak, a miało być tak pięknie. Siedzę sobie tutaj na pedicure i robię pazurki i się relaksuję, a nagle dostaję od was całą masę maili, pytań, komentarzy, co się dzieje z vlogiem, bo widzicie w pewnym momencie jakąś czarną plamę, ciemność, słyszycie tylko głos. No i właśnie wróciłam do domu, zabieram się teraz za ogarnięcie tego vloga, zobaczę, co tam się dzieje. Powiem wam, że ja widzę dobrze ten vlog, mam pełen obraz i nie wiem, co się dzieje, czy to coś na YouTubie, czy coś podczas wyświetlania. Zaraz spróbuję to jakoś ogarnąć. A w międzyczasie nastawiłam już flaczki, które się odgrzewają, zanim Massimo wróci z pracy. No i będę też robić jeszcze coś dodatkowo, zaraz wam pokażę. Bardzo proszę, flaczki tu, a tutaj mi się robi szpinak i rozpuszcza gorgonzola. Ślimaczki z gorgonzolą, szpinakiem i łososiem idą teraz do piekarnika. Tada! I ślimaczki gotowe. Próbowałam, kombinowałam, wycinałam, a renderowałam, bawiłam się we wszystkie możliwe sposoby, a jeśli śledziliście mnie na Snapie, to widzieliście, co się działo. Niestety po kilku godzinach poddałam się. W pewnym momencie Massimo zabrał mi komputer i powiedział: dosyć. Mam już dosyć tego, jak narzekasz, klniesz, przeklinasz, wyzywasz, złościsz się. Koniec. I teraz Massimo siedzi przy komputerze.
Tak, teraz ci dam pracę. Trochę ci dam pracę komputer.
Co? Co?
Kid.
A mi dasz z powrotem komputer?
Tak, trochę czasu ci dam.
Może lepiej nie, bo znowu będę się denerwować.
Wieczorem.
Wieczorem. <laughs> No właśnie, to jest trochę czasu. No i słuchajcie, no nie udało mi się, przepraszam was bardzo za to, ale nie wstawiłam tego vloga, bo No po prostu to się nie dało się wstawić, nie dało się tego pokazać.
Dobra, nie ma problemu, jedno może niedobra. Jutro robimy nowi. Bardzo dobrze.
No dobra, ale to już wtedy nie jest vlogowy tydzień, tylko to jest vlogowy tydzień bez jednego vloga.
Dobra, może być, będzie jedna niedobra, Anita.
No wiem, że może być. Ja też sobie to powtarzam, ale wiecie, to jest tak.
Szkoda, dlaczego to jest piękna vlog. <laughs>
No, przestań!
Szkoda.
Przestań, bo tu się będą wszyscy na mnie denerwować, że go jednak nie wrzuciłam.
A, vai.
Ale wiecie, ja mam tak, ja już wam kiedyś mówiłam, że jestem potworną perfekcjonistką i nie lubię czegoś zrobionego na pół gwizdka, albo nie tak jak ja bym chciała, i tym samym nie będę wam pokazywać czegoś, co po prostu było złe. Ja wiem, że część z was widziała co dobrze ten vlog, ale większość z was niestety nie. No, a ten, kto miał okazję go zobaczyć, to go zobaczył. No cóż, taka sytuacja. Teraz ja już, widzicie, jestem gotowa. Zaraz wychodzę z domu, bo muszę załatwić ważną sprawę, spotkać się z Magdą. Potem przyjeżdża po mnie Massimo i jedziemy razem z Enzo podpisać umowę na jego nowe mieszkanie. Także czeka nas trochę załatwiania dzisiaj wieczorem, ale oczywiście zabieram was ze sobą. Słuchajcie, jeszcze przed wyjściem złapał mnie listonosz. I co mi tutaj przyniósł? Coś, czego zupełnie się nie spodziewałam, ale widzę, od kogo to jest. Więc już otwieramy. Massimo, zobacz.
Co?
Co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ti do una mano?
No, poczekaj, no bo weź ty to rozpakuj, bo to jedną ręką to ciężko jest. Ostrożnie.
Vediamo jaki presente.
Myślisz, że to prezent? No pewnie, że prezent.
Un momento, un momento. Oh, bello, è un bicchiere.
Co to jest? O, wow.
È un bicchiere, bello.
No.
Bel pensierino.
O, ja już wiem, co to jest, Gabi, jesteś niesamowita.
Mm?
Zobacz. Zobacz na to.
Mm-hmm. Bello, eh? Bello.
Come mi piace na me, zobacz, Gabi, bardzo ci dziękuję za ten cudowny prezent. My wiemy obydwie, że lubimy <laughs> czachy. Dziękuję, jesteś kochana. Ja już po spotkaniu z Magdą jestem z chłopakami i zaraz idziemy tam, o tam, widzicie? <laughs> Idziemy podpisać umowę i odebrać klucze. Zobaczcie na to. Kasztany już kwitną.
Quando quando i picchietti fanno un bucchino su.
Mamy maj. Mamy to! Mamy! Klucze do nowego mieszkanka, jej! <laughs> Przed nami teraz wizyta w IKEA. Tylko zastanawiam się, jak ja to powiem Massimo, który nienawidzi tam jeździć. Tym bardziej Enzo. No nic, macie jakiś na to sposób? <laughs> Chętnie się dowiem. A teraz czekam na Massimo, bo jeszcze tam coś tam ogarnia i musi teraz mnie podrzucić pod Tesco, bo tam zostawiłam samochód. I wracamy do domku. Kochanie, co ty mi tu przyniosłeś?
I zobacz, jeszcze prezent to.
Jeszcze prezent dzisiaj, tak?
Tak, KFC, Big Box.
To jest dla mnie?
Tak.
No nie wytrzymam. No nie wytrzymam. Kto to wszystko zje? Chyba ty to będziesz jadł.
Lubię?
No pewnie, że lubię, tylko że wiesz co?
Lubię? To jest Big Box.
To jest na pocieszenie za ten vlog dzisiejszy, co się nie udał?
Tak.
O, dziękuję bardzo.